Dzień dobry, z tej strony Grupa CashFlow, ja nazywam się Michał Chudzik, a dzisiejszym gościem jest...
Katarzyna Mróz-Jaskuła, dzień dobry.
Czym zajmujesz się zawodowo?
Zawodowo robię książki, czyli je projektuję, składam, przygotowuję do druku, wykonuję konwersję do e-booka, czyli do formatu elektronicznego. Prowadzę też całe procesy wydawnicze i od czasu do czasu zajmuję się korektą różnych krótkich form i od jakiegoś roku piszę powieść obyczajową.
W jaki sposób zaczęła się twoja przygoda z książkami?
Ja już jako uczennica drugiej klasy szkoły podstawowej wiedziałam, że będę studiowała polonistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim i skończyłam edytorstwo na UJ-cie. I po studiach i po krótkiej pracy w firmie, w której wykonywałam korektę takich dokumentów, wniosków unijnych, otrzymałam pracę jako składacz DTP, jako operatorka DTP w wydawnictwie Uniwersytetu Jagiellońskiego i tam pracowałam 6 lat. I tam właściwie można powiedzieć, że nauczyłam się składać książki, projektować książki, trochę też okładki. Miałam znakomitych nauczycieli, panią Dorotę Heliasz, teraz pani Dorota jest dyrektorką wydawnictwa, Hankę Wiechecką i Wojtka Wojewodę, znakomitych specjalistów. I oni właściwie nauczyli mnie składu, to znaczy ja tak jakby podstawy składu książki miałam na studia. Tam nauczyłam się, jak książki składać w praktyce, jak pracować z autorem, jak rozmawiać z autorem. Tam też zobaczyłam, jak wygląda proces produkcji książki, proces wydawniczy w dużym wydawnictwie, w bardzo dużym wydawnictwie. I tam pracowałam 6 lat, potem uznałam, że czas się rozwijać dalej. Pracowałam w agencji reklamowej Bez Obaw. Tam zajmowałam się takim składem gazetki reklamowej. Później pracowałam w takim niewielkim krakowskim studiu graficznym, gdzie zobaczyłam, jak podejść do autora, to znaczy jak rozmawiać z autorem, jak prowadzić autora, jak mu doradzić, co odradzić, jak poprowadzić autora od A do Z. No i gdy przyszła pandemia, to zobaczyłam, jak dobrze mi się pracuje z domu.
I jakby tam zobaczyłam, że właściwie ja się bardzo dobrze odnajduję w pracy z klientem bez szefa. Ja nie lubię wykonywać czyichś poleceń, to przyznaję. No i pomyślałam, że trzeba się zwolnić z pracy i zacząć pracę na własny rachunek, na własne nazwisko. Ja w trakcie pandemii pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby założyć własną działalność gospodarczą, jednoosobową. I tak się pojawiła Wielogłoska i działam już 3 lata.
W tym czasie wymyśliłam, zredagowałam, przeprowadziłam wywiady z 37 specjalistami i zebrałam je w książce Wydaj i nie oszalej, rozmowy o self-publishingu i są to rozmowy o tym, jak samodzielnie wydać książkę, czyli jak ją napisać, jak ją później, co trzeba zrobić po kolei, żeby dobrze wydać książkę w self-publishingu i później też jakby jest taki dział, jak ją promować. Ta książka miała premierę rok temu, pracowałam nad nią rok i uważam, że jest bardzo dobrym przewodnikiem po tym, jak wydać książkę samodzielnie. No i chyba tyle.
Z czym wiąże się praca, którą wykonujesz?
Przede wszystkim z ogromną dyscypliną, samodyscypliną, bo nikt mnie nie rozlicza poza klientem i jeśli ja będę zawalać terminy, jeżeli będę przekraczać deadline'y, nie odpisywać na maile, no to po prostu będę miała opinię nierzetelnego współpracownika, współwydawcy. Muszę być samodzielna, czyli muszę sama podejmować decyzje. Wiąże się też z nieustanną autopromocją w różnych kanałach, czy social mediowych, czy no głównie w social mediach. Wiąże się z pracą z człowiekiem i to nie jest tak, że ja pracuję z książkami, ja produkuję książki, człowieka tam nie ma, bo to jest bardzo taka nasilona praca z drugą osobą, z autorem, z osobą autorską, z osobami wrażliwymi, takimi troszkę skupionymi bardzo nawet na sobie, nie troszkę, tylko bardzo na sobie. Trzeba umiejętnie rozmawiać, trzeba być... Wiąże się też z tym, że do każdego projektu trzeba podejść indywidualnie. No w tym mi pomagają akurat moje talenty Gallupa, bo ja mam indywidualizację na pierwszym miejscu. I jakby no trzeba do każdego takiego projektu podchodzić, jakbym robiła pierwszą książkę w życiu. No i też ta praca mnie po prostu cieszy. Ja uwielbiam to, co robię. Ja wstaję rano i ja jestem pełna zapału, bo ja wiem, że pracuję nad świetną książką, nad nową książką, nad nową okładką, nad nowym layoutem. Szukam fontów. To jest też praca, która polega na szukaniu współpracowników, bo ja do każdego projektu wyszukuję, jak nie redaktorkę, to korektorkę, czasami też grafika do okładki, czasami pomaga. Ja też jakby uważam, że dużą wartością, jaką daję autorom, którzy ze mną współpracują, jest to, że pomagam im w promocji. To znaczy piszę na Instagramie, że pracuję teraz nad daną książką, podbijam trochę ich algorytmy, pokazuję też, jeżeli autor nie wie, jak promować, to pokazuję, jakie ma możliwości, że trzeba założyć konto na Instagramie, że trzeba się udzielać w innych grupach. Podpowiadam, znaczy wynajduję Czasem bookstagramerki, które mogą potem poprowadzić jakąś kampanię promocyjną książki, kieruję do odpowiednich osób. No to jest naprawdę praca z człowiekiem. Ja też staram się bywać na targach książki, staram się odwiedzać moich autorów, rozmawiać z nimi, słuchać ich problemów. Oczywiście trzaskamy sobie foteczki i puszczamy na stories, no ale wiadomo, tak się teraz promuje literaturę. No i to wszystko sprawia, że ta praca jest taka bardzo urozmaicona, ja się w niej absolutnie nie nudzę. A jeżeli potrzebuję się troszkę wyciszyć i skupić, no to wtedy siadam i piszę własną powieść.
Jak wygląda proces składania książki?
On rozpoczyna się od rozmowy i albo to jest rozmowa przez maile, albo po prostu przez telefon, czy przez jakiś komunikator, gdzie widzę autora. I staram się zebrać jak najdokładniejszy wywiad, czyli tak jakby no, w pracy grafika to się nazywa briefem i tam jest jakby proszę autora, żeby uzupełnił brief, czyli dał mi jak najdokładniejsze wskazówki po to, żebym ja wiedziała, jak jego książka ma wyglądać. Bo jeżeli autor przychodzi i mówi, nie mam środków finansowych, ta książka musi być budżetowa, okładka może być troszkę słabsza, ale ona musi być tania, papier cieniutki, ta książka musi być złamana bardzo tak ciasno, no bo ja chcę zaoszczędzić na druku. No to ja wiem, jak tą książkę mam poprowadzić, jak mam rozmawiać z drukarnią, jak mam wycenić też swoją pracę i jak mam tą książkę zaprojektować, złamać i później wypuścić do druku. I jakby to przede wszystkim właśnie zaczyna się od rozmowy i od poznania oczekiwań autora, bo oczekiwania osób autorskich są bardzo różne. Później robię layout książki, czyli na rozkładówce dobieram fonty bezszeryfowe, szeryfowe, czy jakieś fonty takie ozdobne, ręczne, że tak powiem, w zależności od projektu. Czasem to pasowuję do okładki, czasem zaczynam od projektu okładki i później przechodzę do layoutu wnętrza książki. Później następuje skład, czyli ułożenie tego tekstu zgodnie z zasadami sztuki edytorskiej. Wypuszczam PDF-a do korekty. Czekam, aż korekta zostanie wykonana, potem nanoszę te poprawki, później znowu odsyłam do rewizji, do korektorki, korektorka nanosi swoje poprawki. Działamy tak, dopóki korektorka nie uzna, że książka jest już wyczyszczona, wtedy wysyłam do autora PDF-a do akceptacji przed drukiem. I tak wygląda sam skład książki. Natomiast przed składem jeszcze następuje redakcja, czyli pierwsze czytanie tekstu, takie czytanie, które polega nie tylko na wyłapaniu błędów ortograficznych, stylistycznych, językowych, interpunkcyjnych, ale na takim szerszym spojrzeniu na tekst, na wyłapaniu pewnych nieścisłości fabularnych, czy na osi czasu, czy coś się nie zgadza, czy może bohaterowie mają różne imiona, czy im się zmienia kolor włosów. To wszystko wyłapuje redaktor.
Redaktor też może zasugerować, że coś jest zbyt nieprawdopodobne, żeby się zdarzyło, czy na przykład coś nie mogło się wydarzyć, bo na przykład, nie wiem, piosenka, która jest wspomniana w książce, jeszcze wtedy nie została w ogóle zaśpiewana. I to jest redakcja. Ja najczęściej współpracuję z redaktorką Dominiką Sur. Jakby tak wygląda sam proces składu książki, czyli to jest już taki proces, taka praca już z tekstem, ale poprzedzona właśnie rozmową z autorem.
Jakich narzędzi używasz w pracy? Jakich się nauczyć? Może jakieś przykładowe kursy?
Mhm. Ja pracuję w pakiecie Adobe, czyli używam najczęściej InDesigna, Photoshopa, Illustratora. Również pracuję w Wordzie. Jak się nauczyć? Ja się nauczyłam obsługi programu na studiach edytorskich i uważam, że jedynym godnym polecenia kursem nauki InDesigna w naszym kraju są kursy Roberta Olesia z firmy D2D. Tam też jakby doszkalałam się, uczyłam. Natomiast najlepszą nauką jest praktyka, najlepiej pod okiem kogoś doświadczonego, no bo inaczej jakby tych programów się nie nauczymy. Możemy czytać książki, tu też polecam wydawnictwo D2D, każdą pozycję dotyczącą składu. Można patrzeć na książki innych, można sobie po prostu oglądać, mierzyć, podpatrywać interlinię, patrzeć, jakie fonty są użyte w innych projektach. No i tyle właściwie.
Jak zdobyć pierwszych klientów?
Ja nie jestem zbyt dobrą osobą do udzielenia odpowiedzi na to pytanie, dlatego że ja odchodząc z mojej firmy, część klientów jakby poszła za mną, więc ja nie startowałam od zera. Natomiast trzeba zacząć od praktyk bezpłatnych, czyli od oferowania jakichś usług za darmo i później ewentualnie jak się sprawdzimy, no to przejść do współprac płatnych. Można oczywiście odpowiadać na różne ogłoszenia o pracę. Można na początku zatrudnić się na etat i pracować jako operator DTP, czy grafik komputerowy, czy redaktor po prostu w wydawnictwie, czy w agencji reklamowej i tam szkolić swoje umiejętności. Natomiast no, jeżeli już mamy pierwszego, drugiego, trzeciego klienta, no to za tymi, jeżeli oni są zadowoleni, to przyjdą kolejni klienci, bo oni będą szukali z poleceń i tak dalej. No teraz mamy internet, na Facebooku są różne grupy pisarskie, tam bardzo często też szukają osób do współpracy, więc można się po prostu samemu, ja często też piszę, że polecam swoje usługi, proszę się odezwać albo napiszę maila i tak dalej. Także nie bać się też proponować, pisać, że po prostu ma się już, jeżeli już ma się jakieś tam doświadczenie, no to po prostu opisywać to doświadczenie. Trzeba mieć swoją stronę internetową z portfolio. Ja prowadzę konto na Instagramie, mam stronę firmową na Facebooku, gdzie pokazuję też swoją pracę, pokazuję, jak pracuję. No, myślę, że tak można zdobyć tych pierwszych klientów.
Ile da się z tego zarobić? Nie trzeba podawać dokładnych sum.
To wszystko zależy, jak szybko się pracuje i jakie ma się stawki. Ja przez pierwsze 2 lata bym się nie utrzymała, to znaczy miałam tak mało zleceń, tak słabe te zlecenia, też jakby czasochłonne, że nie umiałabym się utrzymać, zwłaszcza w Krakowie, mając dwójkę dzieci. Natomiast teraz jest już coraz lepiej i myślę, że jak się dobrze zorganizuje swój czas, to myślę, że spokojnie na rękę można takie 7 tysięcy wyciągnąć. I ja jeszcze dodam, że ja nie pracuję 8 godzin w ciągu dnia, ja pracuję mniej. Zdarza mi się pracować na przykład 2 tygodnie w ciągu miesiąca i też jakby, no nie wiem, zarobić 5 tysięcy powiedzmy.
Jakie są wyceny składania książki?
Wyceny. No wycenia się, znaczy ja zawsze proszę o próbkę książki, żeby nie było, że jakaś niespodzianka tam się znajdzie nagle w postaci jakichś wykresów trudnych. No i wycenia się za arkusz wydawniczy, czyli za 40 tysięcy znaków ze spacjami w Wordzie, albo za stronę znormalizowaną, czyli 1800 znaków ze spacjami na stronie A4 w Wordzie. I to zwykle, żeby sobie te strony policzyć, to trzeba ustawić czcionkę Times New Roman, wielkość 12, interlinia 1,5 w Wordzie, wysłać 3 strony, poprosić o wycenę, no i ja wtedy patrzę, czego będzie wymagała ode mnie książka, jaki layout zaproponować, jakie dodatki, czy trzeba będzie tam popracować nad zdjęciami, czy są tam jakieś trudne wykresy, które ja muszę przerobić, przerysować, czy zdjęcia, trzeba będzie dużo czasu poświęcić na edycję fotografii. No i to jest jakby, to wszystko składa się na cenę składu za arkusz. Wiadomo, że też jak mam mniej czasu albo jak mi bardzo zależy na jakimś zleceniu, no to ja wtedy dam niższą stawkę, a jak muszę gdzieś tam upychać, wciskać, bo komuś się śpieszy, to ta stawka będzie wyższa. Natomiast te ceny za arkusz składu tak zaczynają się od 120 zł brutto za arkusz. Osobno wycenia się konwersję do e-booka, osobno wycenia się skład okładki do druku, a jeszcze inaczej wycenia się projekt taki kreatywny okładki. Ja staram się tych projektów kreatywnych nie robić, dlatego że one zajmują mi dużo czasu i trzeba, i to jakby się też nie przekłada, to się nie ma tam konwersji na jakiś zarobek. No i często jest tak, że okładka się po prostu nie podoba i się rozstajemy z autorem, co nie jest fajne, bo ja już tam jakby poświęcam jakiś tam czas, autor płaci jakiś zadatek, a finalnie nie jest zadowolony, bo ja nie siedzę na przykład w jego głowie, on nie potrafi wyartykułować tam swoich artystycznych potrzeb. A są po prostu też osoby, które nigdy nie będą zadowolone i nie wiem, zrobią sobie sami okładkę i najlepiej tak będzie. Więc takie są jakby wyceny, z tego się składa wycena.
Ile realnie można z tego zarobić?
Zarobić ile? No to tak jak mówiłam, no wszystko zależy. No wiesz, ja nie pracuję 8 godzin. Ja mam poza tym, no piszę tą książkę, staram się skończyć.
Ja też nie utrzymuję się sama, bo no, jakby żyję z moim mężem i jakby razem mamy budżet. Myślę, że gdybym nie musiała płacić za wynajem mieszkania, no to spokojnie z takiej pracy bym się mogła utrzymać. Natomiast jeśli ma się kredyt na mieszkanie, kredyt na auto, dwójkę dzieci, które wymagają nieustannych nakładów finansowych i nie wiem, psa, no to trzeba zarobić co najmniej 10 tysięcy na rękę. I ja myślę, że to jest możliwe, tylko po prostu trzeba dużo pracować, trzeba dużo o swojej pracy mówić, trzeba dążyć do tego, żeby mieć coraz lepiej płacących klientów, coraz bardziej świadomych autorów, klientów. Można też pracować na stałe we współpracy z jakimś wydawnictwem. To też przecież nie trzeba tylko cały czas zdobywać nowych klientów, tylko może wystarczy jeden, ale taki solidny, który zapłaci za arkusz składu mniej, ale będą te zlecenia stałe, a nie z doskoku. No bo no też trzeba wiedzieć, że ta praca to nie jest praca na etat. Ja nie dostaję co miesiąc jednej kwoty, bo w jednym miesiącu wystawię dwie faktury, a w drugim miesiącu wystawię ich 15. I jakoś muszę sobie taką średnią wyliczyć. I tak jak patrzę na te swoje średnie, to na razie to jakby z tego składu i tak dalej, no to tak myślę, że te 5-6 na rękę już po odliczeniu wszystkich składek, czyli ZUS-u, składki zdrowotnej, podatku dochodowego, opłat za licencję, za program Adobe, za program Microsoft Office, no to takie 5-6 na rękę myślę, że można. Natomiast nie wiem, ile zarabiają inni graficy, bo może inni graficy pracują te 8 godzin. Ja, tak jak mówię, no jakby to świadomie o tym decyduję, że pracuję mniej, pracuję krócej, no ale tylko po to właśnie, żeby skupić się też na swojej tej twórczości literackiej i mieć też więcej czasu dla swoich dzieci.
Dziękuję. To była Kasia Mróz-Jaskuła. W razie pytań zapraszamy do komentarzy.
Dziękuję bardzo.